W dzisiejszym materiale rzucamy okiem na wszystkie gry, które przedstawione zostały w trzecim sezonie Squid Game. Są one naprawdę interesujące i należą do tych chyba najbardziej makabrycznych z całego tego serialu, gdzie rzucimy na nie okiem i odpowiemy sobie na pytanie, jak przejść tę grę i jak przeżyć grając w nie. Ja jestem Mondar, witam was serdecznie w nowym materiale. Nie zacznijmy wpadnij na mojego Instagrama i TikToka, linki masz w opisie, zostaw tam obserwację, jeżeli jeszcze tego nie robisz, będzie naprawdę mega miło, zostaw suba na kanale, jeżeli również jesteś tutaj nowy. A tymczasem nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy bezpośrednio od samego początku, od pierwszej gry w trzecim sezonie Squid Game. Zacznijmy od pierwszej gry w tym sezonie. Zasadniczo jest to gra w chowanego, tylko że na zasadach Squid Game'owych. Jeszcze przed premierą trzeciego sezonu, po analizie wielu trailerów, ludzie zaczęli zakładać mniej więcej, teoretyzować na temat tego, co będzie działo się w tej grze i w sumie większość teorii była trafna. Część graczy otrzymuje kluczyki, aby wydostać się z mapy, chyba złe porównania. Natomiast druga drużyna otrzymuje noże w celu wyeliminowania ich. Sam też zakładałem, że tak będzie, tylko z tą różnicą, że myślałem, że druga drużyna, ta z nożami, musi najpierw zabić graczy, którzy mają klucze, aby wydostać się z mapy. Tutaj jednak tego nie ma, oni po prostu muszą zabić jednego gracza. Jeżeli tego nie zrobią, zostaną wyeliminowani, jak co niektórzy. Natomiast jeżeli gracze przeciwnej drużyny nie opuszczą mapy na czas, to również zostaną wyeliminowani. Jest tutaj kilka haczyków, m.in. fakt, że co niektóre drzwi wcale nie prowadzą do wyjścia, a żeby odblokować co niektóre, w tym m.in. te główne, faktycznie prowadzące do wyjścia z mapy, potrzebne są trzy różne klucze, co zmusza graczy albo do współpracy ze sobą, albo do odbierania sobie kluczy. Gdyż gracze otrzymują klucze w kształcie trójkąta, kółka oraz kwadratu. Do ucieczki z mapy niezbędne są owe trzy klucze o trzech różnych znakach geometrycznych. Jest to również jedna z najkrwawszych gier w całym sezonie, która przyniosła wiele szokujących śmierci wielu istotnych postaci. Między innymi Hyungju umiera. Zostaje ona zabita przez Yongji w momencie, kiedy odkrywa wyjście z mapy, aczkolwiek zamiast wyjść postanawia poinformować innych właśnie o tym wyjściu, żeby też mogli uciec. Niestety zostaje przez niego zabita. Gra ta dodatkowo prowokuje dwie śmierci, mianowicie staruszki oraz jej syna. Youngsei, czyli jej syn, nie zabił nikogo podczas tej gry i pod sam koniec zdecydował się zabić gracza numer 222, która właśnie urodziła dziecko. Wówczas jego matka musiała go powstrzymać, jednocześnie skazując swojego syna na śmierć, ponieważ chwilę później został rozstrzelany przez żołnierzy. Mimo wszystko spodziewałem się, że dojdzie tutaj do czegoś takiego. Jest to naprawdę banalny element fabularny, bardzo prosty do zrobienia i naprawdę nie dziwię się, że wiele osób jest nim trochę zawiedzionych. Można uznać, że jest to dosyć oklepane. Niestety niedługo później staruszka też umiera, popełnia samobójstwo, ponieważ nie mogła sobie poradzić z tym, co zrobiła swojemu synowi. W tej grze również coś mega dziwnego dzieje się z Gyunem i też muszę to wypunktować. Więc tutaj przez pierwsze dwa sezony on był naprawdę spoko ziomem, który w sumie chciał wszystkim pomagać w ogóle. Tutaj nagle trochę mu odwala i uznaje, że jeden z graczy, nie pamiętam imienia jego, wiecie o kogo chodzi, ten, który obsrał się w poprzednim sezonie, nie przyniósł im amunicji, przez co zostali pojmani, większość została wyeliminowana podczas buntu. Generalnie Gyun stwierdza, że to wszystko jego wina i postanawia go tam dojechać. Z jednej strony nie ma to trochę sensu, bo Gyun nigdy chyba nie zachowywał się w ten sposób. Tym bardziej, że to, czy ma rację, jest mocno dyskusyjne. Ostatecznie rzeczywiście udaje mu się go wyeliminować, przez to Gyun przechodzi dalej. Jeżeli padnie tutaj pytanie, w jaki sposób przeżyć tę grę, cóż, no jest to dosyć proste, aczkolwiek może się takie proste jednak nie wydawać. Jak jesteś w czerwonych, musisz ubić jednego z niebieskich. Jeżeli jesteś w niebieskich, musisz uciec jakkolwiek z mapy. Co stanie się w międzyczasie, jest mocno nieprzewidywalne ze względu na to, że nie za bardzo wiesz, z kim będziesz brał udział w tej grze i też nie wiadomo, jakie będą mieli nastawienie. W każdym razie pod tym względem ta gra jest naprawdę okropna.
Druga gra też jest całkiem ciekawa, zasadniczo większość marketingu trzeciego sezonu Squid Game była oparta właśnie na niej. Stary, nawet nie wiesz, jak się zdziwiłem, kiedy byłem w Warszawie na moment po koncercie Quebo i sobie wracam, <laughs> i spotkałem to po drodze, nie? Jest to gra polegająca na przejściu z jednej strony mostu na drugą stronę mostu, jednocześnie unikając gigantycznej skakanki, która może cię zepchnąć w przepaść, oraz mając z tyłu głowy, że most jest tak naprawdę podzielony na dwie części i trzeba przeskoczyć przez wielką dziurę. Generalnie faktycznie jest to ciężkie, szczególnie dla osób z lękiem wysokości. Masa graczy podpadała w tym właśnie momencie w tym sezonie. Czy to ze względu na trudność samej gry, czy to ze względu na graczy, którzy też oszukiwali i spychali innych w przepaść. Tak jak przy poprzedniej grze, nie ma tutaj jakiegoś uniwersalnego sposobu na jej przejście. Przede wszystkim nie możesz połamać nóg w trakcie poprzednich konkurencji. To jest bardzo istotne, bo inaczej nie przeskoczysz i zostaniesz zepchnięty. Po drugie, musisz totalnie uważać na to, co robią twoi towarzysze, ewentualnie oponenci, bo w sumie nigdy nie wiesz, z kim masz do czynienia. Co ciekawe, z jednej strony jest Yonki, czyli lalka z Red Light, Green Light. Z drugiej jest natomiast nowa lalka, której wcześniej w Squid Game nie było, miała być teoretycznie w drugim sezonie, ale jednak jest tutaj. Jest to mianowicie Chalsu. Tutaj Gyun miał bardzo ciężkie zadanie, mianowicie musiał przejść przez ten most, jak gdyby no, zrobić to wszystko. I to z dzieckiem gracza numer 222. Swoją drogą to dziecko wygląda naprawdę fatalnie, w sensie to jest dziecko w CGI, tego dziecka nie ma tam na planie. To dziecko wygląda tak sztucznie, że bardziej się nie da. I dodatkowo, jeżeli chodzi o CGI w Squid Game, czemu kuźwa ten pies jest w CGI? What the fuck? Patrzcie, jak on wygląda. Już Chop z GTA 5 wyglądał lepiej. Czemu tam nie ma prawdziwego psa? Czemu tam jest to coś? Oczywiście Gyunowi udało się to, miał później wrócić po gracza 222. Niestety John Hee złamała nogę podczas poprzedniej konkurencji, więc nie mogła przejść przez most, nie mogła skakać. Gyun miał jej pomóc, jednakże zabrakło czasu. Ta niestety rzuciła się w przepaść i w tym momencie zmarła. To był mocny moment. I swoją drogą ta gra bardzo mocno kojarzy mi się z tą ze szklanym mostem z pierwszego sezonu, z tym, że tamta była trochę lepiej zorganizowana, dużo lepiej się to oglądało, tym bardziej, że widzieliśmy to po raz pierwszy, a tutaj jest za wiele elementów wspólnych, przez co wypada trochę blado w porównaniu do tamtej, bo są po prostu zbyt podobne i tu i tam mamy graczy, którzy oszukują. Jest zły typ, który zrzuca innych, a Gyunowi jakoś nie za bardzo śpieszy się, aby, nie wiem, zepchnąć go stamtąd, bo przecież powinien uratować matkę, ale jednak nie robi tego, bo nie może go zabić, mimo tego, że jeszcze w drugim sezonie walił do typów z karabinu, jakby coraz więcej minusów tutaj dostrzegam, nie wiem, czy wy też. Podczas tej gry naprawdę wielu graczy podpadało. Została tak naprawdę ostatnia konkurencja, w której to udział wzięło 9 graczy. Była ona w sumie całkiem prosta, jednakże może jednak nie do końca. Otóż gracze znajdowali się na gigantycznym kwadracie, trójkącie oraz kółku. Następnie musieli wcisnąć przycisk, aby rozpocząć rundę, a następnie zrzucić jednego z graczy, aby przejść dalej. Łącznie należało wyeliminować co najmniej 3 graczy. Oczywiście, gdyby gracze zdecydowali, mogliby wyeliminować więcej osób. Wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Niestety, gracz 100 brał udział w tej grze i on wykminił sobie, zbierając wokół siebie swoich ziomeczków, wyeliminować Gyuna, dziecko gracza 222 oraz Minsu. Minsu został wyeliminowany w pierwszej konkurencji, Gyun jednak nie dał się tak łatwo. I na drugiej platformie w sumie wyeliminowani zostali wszyscy poza Gyunem, dzieckiem i Myeonji. To właśnie na drugiej platformie doszło do w sumie walki między wszystkimi, a posunięcia gracza 100, czytaj zrobienie niejako, jak to było? Ofiary na wynos? Było naprawdę pokazem tego, jak okropna jest ta postać. Na samym końcu doszło do pojedynku między Myeonji a Gyunem. Planem Myeonjiego było poświęcenie Gyuna, a następnie zabicie dziecka i odejście z pieniędzmi. Ostatecznie Gyunowi udało się pokonać Myeonji, aczkolwiek wówczas guzik rozpoczynający grę jeszcze nie został wciśnięty. Gyun musiał poświęcić sam siebie, aby uratować dziecko. To była ostatnia gra w trzecim sezonie Squid Game. Aby ją przejść, również musisz mieć naprawdę wiele szczęścia. Na przykład musisz nie dać zrzucić się w przepaść, musisz wcisnąć przycisk w odpowiednim momencie. Jeżeli staniesz przed dylematem moralnym, na przykład takim, przed jakim stanął Gyun, to nie wiem, to zależy od ciebie, ale wiadomo, co wypada zrobić. Generalnie bardzo ciężkie miejsce do znalezienia się. Jeżeli chodzi o tą grę, to przedstawiła ona jeden z najlepszych momentów w tym serialu i ze wszystkich gier myślę, że najlepiej pokazuje tą naprawdę złą naturę człowieka, którą widzimy dosłownie w każdym graczu, który wziął udział w tej grze, poza oczywiście Gyunem, który pokazał się po prostu jako bardzo dobra osoba. To były wszystkie gry w trzecim sezonie Squid Game. Niestety były tylko 3, aczkolwiek to też ze względu na to, że sezon ten składał się tylko z 6 odcinków. Uważam, że dodanie dodatkowej gry czy coś troszeczkę by go niepotrzebnie przedłużyło. Oraz oczywiście pozostałe gry w tej edycji Squid Game były pokazane w sezonie drugim, ponieważ ta edycja Squid Game jest podzielona tak naprawdę na te dwa sezony. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Warto też w tym momencie powiedzieć o rzeczach, które przewidywaliśmy odnośnie tego sezonu, które jednak się nie potwierdziły. Dokładniej chodzi tutaj o gry, które według nas mogły się tutaj pojawić, aczkolwiek jednak się nie pojawiły. Przede wszystkim wiele osób spekulowało, że jako że w grze ze skakanką mamy tory, to że będzie tam jeździć pociąg czy coś. Już wtedy kminiłem, że troszeczkę nie ma to sensu, ale też wiele rzeczy wskazywało na to, że jednak tak będzie. No, ostatecznie tak nie ma. Ostatecznie skończyło się tylko na skakance bez zbędnego udziwnienia w postaci jakiegoś pociągu czy ciuchci. Jakby naprawdę nie wiem, jak miałoby to wyglądać, <laughs> więc dobrze jest, jak jest. Drugą grą, której wszyscy spodziewali się w tym sezonie, były ludzkie szachy. Teoria, że ta gra pojawi się tutaj, wzięła się z tego, że w drugim sezonie na ścianach miejsca, w którym śpią gracze, widoczne są różne malunki zapowiadające konkretne gry. Generalnie wszystkie sprawdziły się w sezonie drugim. Wiele osób spekulowało, że w sezonie trzecim również się sprawdzą, jednakże nie do końca. Ludzkich szachów to tutaj nie ma. Drugą tego rodzaju grą miało być coś w stylu przechodzenia po drabince, jednak jak wiecie, to również się nie sprawdziło. Z drugiej strony wygląda mi to trochę na Sky Squid Game, czyli na tę ostatnią grę. W pewnym sensie może tak być, dajcie znać, co sądzicie. Fajnie byłoby zobaczyć co niektóre z tych rzeczy, ale i tak myślę, że dostaliśmy całkiem ciekawe propozycje. Sprawa też wygląda tak, że patrząc na te wszystkie gry, widać gigantyczną niekonsekwencję bohatera, jakim jest Gyun, o czym nie wspomniałem w moim poprzednim filmie, aczkolwiek im więcej czasu mija od kiedy obejrzałem serial, tym dostrzegam coraz więcej wad. Przede wszystkim Gyun jest bardzo, bardzo niekonsekwentnym bohaterem. Spotykamy go na samym początku, kiedy z gościem nie ma jakiegokolwiek kontaktu, gdyż jest w bardzo sporej żałobie po tym, co stało się w drugim sezonie. Następnie mamy pierwszą grę w drugim odcinku, czyli Chowanego, gdzie nagle stwierdza, że winnym tego wszystkiego jest ten gracz, który nie doniósł im amunicji i postanawia zabić go w tej grze. Ma taką bardzo psychotyczną obsesję, kilkukrotnie ma okazję na to, aczkolwiek nie robi tego, bo nie jest w stanie. Ostatecznie jednak Zabija go na sam koniec. Później nagle przechodzimy do kolejnych gier, gdzie ten nagle za bardzo nie jest w stanie zabić gościa, przez którego tak naprawdę ma bardzo utrudnione zadanie, aby pomóc matce dziecka, czytaj graczowi 222, bo nie wiem, nie jest w stanie tego zrobić, a chyba mimo wszystko powinien to zrobić w celu większego dobra, czytaj w celu uratowania gracza 222. Jakoś pod koniec drugiego sezonu gość latał z karabinem i strzelał do żołnierzy, do niewilców, a teraz nagle ma jakąś dziwną barierę, której nie jest w stanie przekroczyć. To nie ma żadnego sensu. Później mamy ostatnią grę i Gyun ma możliwość zabicia tych wszystkich chciwych ludzi, którzy na pewno wybiorą jego oraz dziecko za cel, jednakże postanawia tego nie zrobić, mimo tego, że później robi to w trakcie samej gry. To trochę nie ma sensu patrząc na to i patrząc na to, jak on zachowuje się w tym sezonie. A tym bardziej porównując to, co dzieje się z Gyunem w tym sezonie, to, że umiera pod sam koniec, z tym, co działo się na samym początku drugiego sezonu, jaka idea przyświecała mu, aby wziąć ponownie udział w grach, on też tak jakby niczego tutaj nie zyskał. Jego celem było zaprzestanie gier. Tak naprawdę nie zaprzestał niczego, tak naprawdę tylko i wyłącznie poświęcił się dla dziecka, aczkolwiek w większej perspektywie to nie ma większego znaczenia, bo gry cały czas są organizowane i będą dalej, też w Stanach Zjednoczonych, co zdecydowanie zobaczymy w nadchodzącym spin-offie, więc Gyun tak naprawdę nic tutaj nie zyskał. Im dłużej o tym myślę, tym bardziej jego postać w tym sezonie jest bezsensowna, aczkolwiek i tak podoba mi się to, co z nim zrobili na samym końcu, z tą uwagą, że działa w naprawdę dziwny sposób, porównując jego zachowania z tego sezonu do tego, co robił przez poprzednie dwa, a szczególnie przez cały drugi sezon. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, jestem mega ciekaw tego, co macie do powiedzenia. Jeżeli chodzi o sezon trzeci i gry, które się tutaj pojawiają, widziałem wiele zarzutów względem tego, że w sumie te gry nie mają jakiegoś większego znaczenia, na zasadzie takiej, że w pierwszym i drugim sezonie coś faktycznie z tymi grami szło. Było jakieś przesłanie, był jakiś pomysł, wiele ludzi zarzuca, że tego przesłania tutaj nie ma. Troszkę mogę się w tym zgodzić, jednakże z drugiej strony mam wrażenie, że wynika to z tego, że te gry kładą bardzo duży nacisk na pokazanie tej mroczniejszej strony człowieczeństwa. Na zasadzie tutaj jest dosłownie gra, gdzie gracze zabijają się nawzajem, gdzie część ma przewagę nad innymi i po prostu z zimną krwią musi ich po prostu pozabijać. To samo jest w tej ostatniej grze i po prostu mam wrażenie, że ten sezon bardziej oparł się na tym, aby pokazać Gyuna jako dobrą osobę w opozycji do tych bardzo, bardzo złych i chciwych ludzi. Czy to się udało? No myślę, że nie do końca, patrząc na opinię co niektórych. Mi osobiście się to podobało. Cały czas dostrzegam tutaj pewne wady takiego rozwiązania, aczkolwiek naprawdę nie dziwię się wielu osobom, którym po prostu ten kierunek się nie podoba i myślę, że gdyby, nie wiem, ubrali to w trochę inne kolorki, to naprawdę wyszłoby to dużo lepiej. Sezon trzeci cały czas ma kilka wad i mam nadzieję, że pogadamy o tym w nadchodzących odcinkach. Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, mówi do Mondar, trzymajcie się, wpadnij na mojego Instagrama i TikToka, linki masz w opisie, zostaw suba na kanale, jak jesteś to nowy, a my słyszymy się wkrótce. Cześć!